To już jest, proszę Państwa, prawie 20 minut po godzinie 6. To jest poranek Radia Republika i pierwszy gość dzisiaj rano, dr Krzysztof Winkler, Warsaw Enterprise Institute, ekspert od spraw międzynarodowych. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Panie doktorze, wygląda na to, że następuje ten przełom. No właśnie, czy następuje? Amerykanie godzą się na to, żeby Ukraina ostrzej zaatakowała Rosję? Czy to jest ten moment, którego wiele osób się spodziewało, że w pewnym momencie Donald Trump się po prostu zdenerwuje na Rosjan? Czy też to jest cały czas taka retoryczna gra i jutro z powrotem będzie powrót do jakichś rozmów?
Tego oczywiście wykluczyć nie możemy, że być może będzie tu kolejny zwrot. Natomiast jeżeli faktycznie byłoby to działanie zgodne z tym, co amerykańska administracja zapowiadała w momencie, kiedy obejmowała władzę w styczniu, znaczy, że najpierw będzie próba rozmów pokojowych z Rosją i doprowadzenia do porozumienia. Natomiast jeżeli Rosja nie wyrazi zainteresowania tego typu rozwiązaniem, no to zostanie zwiększona presja militarna i te zapowiedzi dotyczące zarówno zniesienia ograniczeń w atakowaniu rosyjskich celów przez Ukraińców amerykańską bronią, jak i ewentualnie rozważanie sprzedaży pocisków Tomahawk dla Ukrainy, no to to byłyby takie właśnie działania zgodne z tym drugą fazą, powiedzmy, próby wymuszenia na Rosji rozmów pokojowych z Ukrainą. Nic nadzwyczajnego, Amerykanie po prostu jednoczasowo próbują zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, odbudowują swoje zaplecze przemysłowe. Po drugie, wzmacniają armię po to, żeby być gotowym na ewentualną konfrontację z Chinami na Indo-Pacyfiku. Do tego jest stworzona sieć sojuszy, ale oczywiście one są tworzone na zupełnie nowych zasadach, bo jesteśmy w ogóle w okresie, który zmienił zasady gry, to znaczy nie ma już w tej chwili tak zwanego liberalnego w cudzysłowie ładu międzynarodowego, którego zresztą nigdy nie było, jak twierdzi Rebecca Heinrich z Hudson Institute, ma rację, tylko była dominacja amerykańska przez pewien krótki czas po zakończeniu zimnej wojny. W tej chwili wracamy do tradycyjnej polityki rywalizacji mocarstw, mniej więcej przypominającej mechanizmy z XIX wieku, natomiast oczywiście aktorzy się trochę zmienili i nie wszyscy są tak sprawni jak wtedy. No i w tym kontekście Amerykanie po prostu próbują tworzyć sobie nowe, zupełnie nowe zaplecze. No i w tym kontekście też traktują wojnę na Ukrainie. To jest tylko jeden z elementów tej większej rozgrywki, którą Amerykanie prowadzą. Natomiast z oczywistych powodów dla Europy Wschodniej flanki NATO, no to to jest w tej chwili sprawa najważniejsza, no bo dzieje się za miedzą.
No właśnie, to jest bardzo ważne z punktu widzenia naszego tutaj w kraju, w Polsce. Wschodnia flanka NATO wzmocniona, no i ma być jeszcze ta współpraca zacieśniona wedle ostatnich słów Donalda Trumpa po spotkaniu z Karolem Nawrockim, z naszym prezydentem Natomiast Donald Tusk również wkracza do gry, mówi, ta wojna to jest też nasza wojna. To jest w zasadzie oczywistość i te słowa nie są niczym nowym, ale jednak Donald Tusk tutaj jawi się jako premier polskiego rządu, który ostro występuje przeciwko Rosji. Co się takiego zmieniło?
No, zmieniło się tyle, że otoczenie międzynarodowe się zmieniło i obecny szef rządu stara się wpasować w nastrój, który w tej chwili panuje w Europie również. Natomiast biorąc pod uwagę jego zachowanie od momentu, kiedy przejął władzę, kiedy sprawował ją poprzednim razem i jakie środowiska polityczne on reprezentuje, no to jest to moim zdaniem tylko i wyłącznie wypowiedź taktyczna, nie przywiązywałbym do niej żadnej znaczącej wagi. Tutaj ważniejsze byłoby z polskiego punktu widzenia formalne wejście do Joint Expeditionary Force, takiej wewnątrznatowskiej inicjatywy, która obejmuje państwa skandynawskie, Finlandię, nadbałtyckie, Holandię i Wielką Brytanię i ewentualnie nawet rozważenie dołączenia do skandynawskiego systemu obrony powietrznej, gdzie koordynowane są siły powietrzne myśliwskie tych państw. Wpinany jest to wszystko w zespół czy system sensorów, które wykrywają ewentualne środki napadu powietrznego i to byłoby realne działanie, natomiast mowa jest tania, nic nie kosztuje, dużo można powiedzieć, a niewiele za tym idzie, a czas kwiecistych zapowiedzi się skończył. Lepiej robić to tak jak Amerykanie czy Chińczycy, mniej mówić, a więcej robić.
Wczoraj podczas Warsaw Security Forum, podczas zdalnego wystąpienia prezydent Ukrainy zaproponował wspólną obronę przeciwlotniczą i przeciwrakietową krajów europejskich i Ukrainy. Czy to jest właśnie a propos tego rozważania na temat słów i czynów, czy to jest jakaś realna, sensowna propozycja, czy raczej Ukraińcy po prostu zgodnie ze swoją pragmatyką chcą jak najbardziej zaangażować po prostu kraje europejskie w swoje interesy i powinniśmy tutaj być ostrożni, żeby nie dać się wplątać w działania zbrojne?
Czy my akurat z polskim położeniem tak czy inaczej zawsze na granicy tego zaangażowania w działania zbrojne balansować będziemy. Natomiast oczywiście gdyby ta aktywna faza wojny się zakończyła, ta, która trwa teraz, i udałoby się zbudować taki wspólny system obrony przeciwlotniczej, czyli wpleść też Ukrainę w ten system obrony Europy, to oczywiście byłoby to interesujące rozwiązanie i do rozważenia. Natomiast na razie powinniśmy my jako Polska zainteresować się tymi formatami, które nie są przyszłościowe, tylko które już istnieją i do których po prostu powinniśmy dołączyć, bo tak jak stwierdziła Kemi Badenoch, może niezbyt popularna liderka obecnie Partii Konserwatywnej Wielkiej Brytanii, ale ponieważ zmienia się układ sił na świecie, to każde państwo powinno przeanalizować swoje zobowiązania sojusznicze i partnerskie i dostosować je do swoich aktualnych potrzeb w aktualnej sytuacji międzynarodowej, więc tutaj to byłoby znacznie lepsze i to myślę, że na tym powinniśmy się na razie skupić, oczywiście pozostając otwartymi na różne sugestie, tak jak prezydenta Zełenskiego.
To takie ostatnie pytanie z prośbą o odpowiedź w pół minuty, bo czas nam się niestety kończy. Te wczorajsze propozycje Donalda Trumpa zakończenia konfliktu na Bliskim Wschodzie, czy pana zdaniem to jest realne, to jest rzeczywiście szansa na pokój?
No to będzie pytanie, jak się zachowają obie strony konfliktu. Pamiętajmy, że narody wschodu mają trochę inne podejście do kwestii i sporów, i ich rozwiązywania, i tego, jak są prowadzone. Taka, można powiedzieć, z punktu widzenia europejskiego czy zachodniego brutalna faza wojny w strefie Gazy, no to jest chyba raczej odpowiedź jednej i drugiej strony na to, czego mogą się po sobie spodziewać po prostu narody wschodu, potrafiące mieć dużą kulturę rozwiniętą, tradycję również, ale jednocześnie okrutne, przewrotne, bo taka jest natura właśnie tychże ludów wschodu, więc no, prezydent Trump może próbować tych rozwiązań biznesowych. Być może się uda. Miejmy nadzieję, że tak właśnie się stanie. Natomiast no, trzeba obserwować rozwój wypadków i zobaczyć, jak ta dynamika będzie dalej postępowała, bo nie wszystko od Amerykanów tam zależy.
Wtedy chyba rzeczywiście zasłużyłby na tego pokojowego Nobla. Dr Krzysztof Winkler dla Poranka Radia Republika.
Dziękujemy, do widzenia, do usłyszenia.
Dziękuję. Do widzenia.